Cześć kochani, witajcie w serii Wybierz Talię. To jest czytanie bezterminowe, nie ma żadnego znaczenia, kiedy wy wchodzicie na ten filmik. Będę dzisiaj sprawdzać, jaka jest przyszłość Waszej relacji. Są to typowo czytanie ogólne, nie muszą z Wami, kochani, rezonować, dobra? Także słuchajcie swojego głosu, intuicji przede wszystkim. Dobrze, wybierzcie sobie intuicyjnie talię i już przechodzimy, słuchajcie, do czytanka, zaczynając od osób, które wybrały anielskiego tarota. Te dwie na razie e, zostawię na potem. Proszę, kochani, wybierajcie tą, która pierwsza Was przyciągnie, dobra? Nie zmieniajcie swojej decyzji, nie kombinujcie. Ok, jedyneczki, co my tutaj mamy? Od miłosnego wsparcia. W tej chwili kwestie finansowe wpływają na Wasze życie uczuciowe. I co my tutaj mamy z kart anielskiego tarota? No jest rycerz buław, więc tutaj najprawdopodobniej relacja, która szybko, gwałtownie się rozwija, albo macie związek na odległość, albo znajomość jest niezobowiązująca, romansowa, widać też, że macie odmienne poglądy. Ta osoba też, słuchajcie, może mieć po prostu kogoś jeszcze, jest potrzeba na pewno komunikacji między wami. Konieczność dokonania wyboru, bo dwójka powietrza symbolizuje dylemat wewnętrzny. Raczej jest tutaj brak gotowości na związek. Ta osoba od Was się oddala. W najbliższym czasie nie podejmie działania, bo ma w sobie sprzeczne uczucia. Ta osoba jest zblokowana, ona analizuje, kalkuluje, szuka za i przeciw. No, te dwie energie, tak, to są raczej oczywiście energie, e, kochani, chłodne uczuciowo, a nawet czasem raniące, bo może to być osoba nerwowa, wybuchowa, ale inteligentna i rozsądna jednocześnie. Mówię, no jest tutaj dużo takich sprzeczności i e, w moim odczuciu e, ta osoba poznała kogoś nowego. Macie tutaj układ trójkowy moim zdaniem, ale pamiętajcie, że te czytania są jedynie e, ogólne. Gdyby ktoś potrzebował indywidualnej konsultacji, to zapraszam, możecie pisać do mnie maila, więcej informacji macie pod filmem. Dziękuję jedyneczki, przechodzę teraz do dwójeczki, gwiazdeczki kochane, do talii Light Seer. Co mamy tutaj? Twoja bratnia dusza może różnić się od Twojego wyobrażenia ideału. Widzimy tutaj, kochani, silną rywalizację, widzimy zdobywanie, widzę też płomienny romans, wzajemną fascynację, dużo gorącego uczucia, tak, zaangażowania, no i generalnie pozytywnie. Kierunek jest tutaj stabilny, tak, bo mamy asa pentakli, czyli macie szansę na porozumienie, na dogadanie się, no i w wielu przypadkach ta relacja ma potencjał, macie nawet tutaj szansę być razem.
Mm, macie szansę zamieszkać razem, ale w niektórych przypadkach może ta miłość okazać się platoniczną, bo jednak mamy kartkę, kartę siódemki kielichów, no i mamy tą kartę zachowaj otwarty umysł, bo twoja e, bratnia dusza różni się troszeczkę od twoich wyobrażeń, tak? Ehm, Więc uważajcie, kochani, na zbytnie fantazjowanie, na mrzonki. Jeśli widzicie, że partner jest niezdecydowany, to nie e, zatracajcie się w marzeniach, że będziecie razem, ok? E, tu mogą być problemy z wyborem e, właściwego rozwiązania. Tu może być właśnie idealizowanie partnera. Mm, mogą pojawić się nierealne plany, dużo pokus, oczekiwania. Może zbyt wiele od tego partnera wymagacie. Widać też, że zdecydowanie strona żeńska tutaj przyjmie inicjatywę w tej relacji, jest między wami namiętność, jest uczucie raczej gwałtowne i w niektórych przypadkach może się wypalić, tak? Dlatego e, uważajcie tutaj przede wszystkim na tą e, idealizację i iluzję, żeby zbyt wiele nie działo tutaj się w, po prostu tylko i wyłącznie w waszej wyobraźni, tak? Tu musi dziać się stabilnie przy asie pentakli. Tutaj muszą być konkretne zamiary i plany, a nie tylko i wyłącznie wyobrażenia ideałów w głowie. E, dobra, dziękuję dwójeczki i przechodzimy teraz do trójeczki, do karty Ridera Waite'a. Co my tutaj mamy, kochani? Moi e, boski rytm oddziałuje nad wasze życie. Mm, uczuciowe. Dobrze, widzimy tutaj, co my tutaj, kochani, widzimy. Mm, wiecie co? Tu był konflikt. Tu był konflikt, był chłód, kłótnia, coś zagrażało tej relacji, nie było szczerości, może e, związek trwał jedynie z przyzwyczajenia, bo widzę lęki, tak? Zamieszanie, zazdrość, obsesję. Tu są związki niestabilne, niepewne, ale szóstka buław to jest symbol wygranej, czyli to jest, tu jest uczucie, tu jest miłość. Będzie więcej pozytywnego myślenia. Ta osoba chce Was jeszcze zdobywać. Zależy jej mimo tych trudnych emocji, tak? Mimo, mimo przeszkód. Będzie wygrana, będzie e, powodzenie, bo jest szóstka buław. Jest, kochani, jak najbardziej duchowy rozkwit tej relacji. Znaczy będzie, tak? W najbliższym czasie.
E, gwiazda symbolizuje właśnie duchową harmonię i e, u niektórych może tutaj nawet zajście w ciążę być. Dużo miłych chwil, dużo zaufania, miłości, pełni ciepła, tak? Wzajemnego zrozumienia. Także tutaj bardzo ładnie, trójeczki, bo pomimo trudności jest jeszcze szansa na powodzenie tej relacji. Dziękuję Wam, kochani, serdecznie za dzisiejszy rozkład Wybierz talię. Gdybyście mieli jakieś propozycje do tej serii, proszę wszystko zostawiajcie w komentarzach i do zobaczenia, do usłyszenia w następnych. Pa, pa!